Jakie jest najbardziej absurdalne kłamstwo, które powiedziałaś, a które okazało się prawdą? Gdy moja szefowa zapytała, czy ktoś mówi po japońsku na ważne spotkanie z klientem, spanikowałam i podniosłam rękę. Pomyślałam, że znając trochę zwrotów z anime, jakoś z tego wybrnę. Tej nocy ściągnęłam wszystkie możliwe aplikacje do nauki języków i obsesyjnie ćwiczyłam podstawowe powitania. Jednak trzy dni przed spotkaniem szefowa postawiła mnie pod ścianą. Klient zażyczył sobie oprowadzania po zakładzie. Spędzisz z nimi cztery godziny. W panice pisałam wypowiedzenie, gdy zadzwonił dzwonek do drzwi. Nowy sąsiad, Kenji, profesor japońskiego na urlopie naukowym, potrzebował pomocy z prezentacją. W desperacji opowiedziałam mu wszystko. Zaskoczył mnie, mówiąc: mogę nauczyć cię podstaw, byś dała radę, a ty pomożesz mi z prezentacją? Przez następne siedemdziesiąt dwie godziny prawie nie spaliśmy. On katował mnie ze słownictwa branżowego, podczas gdy ja szlifowałam jego angielską wymowę. Nadszedł ten dzień. Serce waliło mi jak młotem. Przywitałam klientów. Ich twarze się rozjaśniły. Nie z powodu mojej łamanej japońszczyzny, ale dlatego, że Kenji zamiast prawdziwych kwestii nauczył mnie kilku przezabawnych żartów. Klient był zachwycony. Podpisał umowę, a ja potem przyznałam się do wszystkiego szefowej. Myślałam, że mnie zwolni, a ona po prostu parsknęła śmiechem. Dwa lata później mówię płynnie po japońsku, prowadzę naszą ekspansję na rynek azjatycki i jestem zaręczona z Kenjim. Czasem najbardziej absurdalne kłamstwa stają się twoimi największymi prawdami.